System emerytalny pada, a my obserwujemy, jak z roku na rok jest coraz bardziej niewydolny. A co najgorsze, że ta sytuacja automatycznie wpływa na miejsca pracy. Nie dziwmy się, bo jeśli ilość wpłacających regularnie się zmniejsza, a z drugiej strony jest coraz więcej osób pobierających świadczenia, to logiczne, że wszystko zaczyna pękać i niestety trzeba podwyższać podatki. Podatki to nic w stosunku do tego, co nas czeka. W Europie coraz częściej dyskutuje się na temat wieku emerytalnego, uwaga, do siedemdziesiątki. To znaczy późniejsza emerytura, czyli późniejsza wypłata świadczeń, natomiast wysokość emerytury zostanie poddana dalszej dyskusji. W dwa tysiące piętnastym roku Europa Zachodnia przeżyła potężną falę uchodźców, a teraz poprzez działania militarne na wschodzie mamy kolejną falę, ale już w naszym kraju i to z większymi konsekwencjami. Osobiście mam dużo zrozumienia dla tych ludzi, e, dla tych, którzy uciekają. To wszystko jest straszne, ale ktoś musi za to zapłacić. W tym momencie koszty socjalne są tak gigantyczne, że pojawia się naprawdę poważny problem. Jeśli sam sobie nie pomożesz, to nie licz na to, że ktoś ci pomoże. Wręcz przeciwnie, może ci jeszcze wiele zabrać. Nie czekaj, zrób coś, bo samo się nie zrobi. Branża network marketingu działa już w Polsce od ponad trzydziestu lat i wygenerowała już tysiące ludzi niezależnych finansowo, a wśród nich nawet wielu milionerów. Dlaczego nie ty? W czym jesteś gorszy od Kaśki, Zośki czy Stefana? W czym jesteś gorszy, że tego jeszcze nie robisz? Branża M L M żyje z tego, że pomaga takim ludziom jak ty. Stań się częścią M L M i żyj tak, jak naprawdę chcesz żyć. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz i obserwuj po więcej.